Witam wszystkich 15 marca, czwartek, na porannej aktualizacji Bitcoina i Ethereum. Omówimy sobie też jeszcze Litecoina, DOTA i XRP. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Przejdźmy już do wykresów. Dzisiaj kolejne dane ze Stanów Zjednoczonych. Można się spodziewać dalszych wzrostów newsowych. No, chyba że dzisiaj coś innego się zadzieje na rynku, ale raczej rynek jest tak byczo nastawiony po tym, co się zadziało, po gwarancjach, które dostały banki, że mogą być dalsze wzrosty wynikające z newsów. Niewiele to ma wspólnego z normalnym ruchem Bitcoina. Jest troszeczkę przyspieszony moim zdaniem i za szybko dochodzimy do pewnych poziomów. Także zwracać trzeba uwagę, bo cofka może być głębsza. Natomiast no, przejdźmy do tego, co pokazują wykresy i zacznijmy sobie od Bitcoina. Przejdźmy sobie do tego wykresu. Są to gapy na CME. Mieliśmy tutaj gap na poziomie 20 19 900 i ten gap został wypełniony tym zejściem, tak? Ale jak cena nam wystartowała do góry, powstał kolejny. Mieliśmy tutaj też mały gap, który też został wypełniony. Powstał nam kolejny i on dalej czeka na wypełnienie. Ja uważam, że on zostanie wypełniony. Pytanie tylko, czy już w tej chwili, czy jednak najpierw polecimy troszkę wyżej, żeby wypełnić ten gap, który jest nad nami. I wtedy będziemy mieli wypełnione te gapy. Tutaj tu jest ten jeden. Tak, ten jest do wypełnienia. I tutaj czekamy na wypełnienie gapa, który powstał przy tym dużym spadku. To było 13 czerwca 2022 i tutaj też jest gap na poziomie, już zaznaczamy, 27 345 i tutaj 28 700, czyli cena powinna dojechać do 28 800, żeby zamknąć ten gap i wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że wrócimy tutaj. Przy tak rozpędzonym rynku istnieje prawdopodobieństwo, że pierwszy będzie wypełniany ten, a dopiero później cena powróci, żeby domknąć ten gap. Widzimy, jak długo czekaliśmy, 2022 czerwiec, czyli Ile miesięcy minęło od powstania gapa, ale jednak cena powraca i wypełnia. Tak samo tutaj miało to miejsce, jak i wcześniej. No, rynek nie lubi pustych miejsc, także że najczęściej cena powraca, żeby wypełnić te miejsca. Przejdźmy sobie już do wykresów Bitcoina. Tu mamy wykres tygodniowy i na tym wykresie tygodniowym widzimy, że cena nam spadła poniżej znowu EMA 200. Także doszliśmy do tej górnej granicy tego kanału wzrostowego, to fioletowa linia, może ja ją sobie pogrubię trochę, bo będziemy na pewno często do niej wracać. Tak. O. Ten kanał tutaj wzrostowy, wyjście z niego górą, no to już są naprawdę duże wzrosty, natomiast ja na razie uważam, że tylko cieniami możemy wybijać. Następny target, no to tutaj w okolicach cienia możemy dojść właśnie do 28 300, 28 800. Tutaj ten niebieski krąg, który będzie nam trzymał cenę prospadkowo. Przypominam, że jest to wykres tygodniowy, także na zamknięcie tej świecy trzeba jeszcze poczekać, ale poruszamy się w tym kanale i widzimy, że jest reakcja tutaj na tym poziomie. Także tutaj zaznaczymy sobie ten poziom jako opór. Zróbmy, że tylko na tygodniówce to będzie widoczne. OK. I tutaj obserwujemy tą górną krawędź i EMA 200. O, to jest bardzo ważny poziom 25 382. Jeżeli cena na tygodniówce zamknie się ponad tym poziomem, no to będzie bardzo byczy sygnał dla Bitcoina. Natomiast przechodząc tak bardziej lokalnie już, <clears throat> mamy tutaj, tutaj doszliśmy do poziomu, tutaj jest poziom, który ja wyznaczyłem z zmierzeń FIBO, który możemy zaatakować. Jest to poziom, który też by się pokrywał z tym, o czym mówiłem, z tym domknięciem tego gapa na CME. A wynika on po prostu z mierzeń FIBO i tutaj nie ma żadnych innych. Jeżeli zmierzymy sobie cały ten spadek, no to troszkę niżej tutaj nam wychodzi. Obniżymy, przesuniemy linię. 28. Cała ta strefa trzyma nam na spadki, także gdybyśmy tu dotarli, To jest 161 tej korekty. Teraz możemy zmierzyć sobie tą korektę, która tutaj się wydarzyła jeszcze. Czy tutaj się nam potwierdzi to w jakiś sposób. No tutaj się tam mamy 160, 28, 84. Tak, ale do tego przejdziemy za chwilę. Tutaj na kolejny wykres 4-godzinowy, pierwsze targety, które tutaj wynikają z tej korekty, jak gdyby, która powstała, no to mamy, jeżeli wybijemy 26 200, no to wtedy 27, tutaj byśmy sobie wzięli 27 189 jako pierwszy opór i następny poziom, gdzie może być silniejsza reakcja, to jest ten 28,63 w przypadku dalszych wzrostów. Natomiast gdybyśmy mieli kontynuować korektę, żebyśmy zrobili takiego zygzaka, no to tutaj możemy sobie zmierzyć od tej konsolidacji do szczytu ten ruch. Tak. I zaraz coś Wam pokażę jeszcze tutaj, tak, z konsolidacji wyjście górą i tutaj przetestowaliśmy tą konsolidację, jest widać reakcję popytową, natomiast ten zielony boks jest do wypełnienia. Także możliwe, że cena nam zejdzie tutaj w okolice 161 cieniem. Jeżeli by tak było, no to ja będę tutaj na pewno zajmował pozycje długie i próbował zagrać na dalsze wzrosty. Natomiast widzimy, że tutaj wybiliśmy 0,61 tego ruchu. 104 godzinówka, nałóżmy jeszcze na to jedno mierzenie tego całego ruchu. Zobaczmy, co nam tu się pokrywa. Tak, to jest 886 i tutaj ta strefa 23 500, 23 400. Te dwie strefy do obserwacji na ten moment. O, tutaj te dwie strefy do obserwacji, te dwa poziomy do obserwacji moim zdaniem. Jeszcze zobaczmy, gdyby to miał być zygzak korekcyjny i tutaj ta korekta, mamy podbicie. No to też tak po środku nam wychodzi tutaj na EMA 200, czyli też tu się pokrywa z tym poziomem 22 600. Wrzucimy ten poziom i te trzy poziomy to będą poziomy, gdzie będę próbował zagrywać pozycje długie.
Gdyby coś się tutaj, gdyby się tak wydarzyło, że cena zejdzie do tego poziomu, no to na pewno tutaj na tych poziomach będę próbował zagrywać pozycje długie. Godzinę. Jeszcze zmieńmy kolor na zielony. To są dla mnie poziomy, gdzie będę dokładał do longów ze stop lossem poniżej tej niebieskiej linii tutaj. Także to są tak to widzę na ten moment. Jednak prawdopodobne jest odejście też do góry tutaj do tych poziomów, żeby je wypełnić, ponieważ no, mamy nad sobą ten gap i jest możliwość, że przed zejściem ceny w dół zostanie on wypełniony, już dość długo wisi. Mamy też tam duży opór wynikający z ZZB. Także obserwujmy rynek, jesteśmy w trendzie wzrostowym, bardzo silnym. Takie zagrania na korektę tutaj no, są dość ryzykowne, można się podłączyć pod trend, raczej zagrywajmy zawsze z trendem. Tutaj widzimy też te wsparcia i opory, wszystkie zostały wybite z wczorajszych analiz i najprawdopodobniej idziemy w górę. Jeżeli tutaj ten poziom, te szczyty zostaną wybite, świeca zamknie się nad nimi, nie taki cień jak tutaj pozostał wczoraj, no to wtedy lecimy na pewno wyżej i tutaj te rejony kontakt z tą linią to jest pierwszy opór, gdzie będę próbował też zagrywać pozycji krótkich, tak? Tutaj na kontakcie widzimy, że ona nam trzyma tą cenę w ruchu spadkowym, także gdybyśmy tutaj dotarli, no to 26 400, ja osobiście będę próbował podłączyć, zagrać shorta na odbicie. Nie będę obserwował, co się dzieje, także tak to tutaj wygląda z tego wykresu. Przejdźmy do Ethereum. <clears throat> Na Ethereum następny poziom, który widzę, to jest 1779. Też tutaj w zależności widzimy, że cena nam wczoraj utrzymała, dzisiaj 1778 i tutaj kontakt z tą linią. Jeżeli wybijemy tutaj ten poziom 1712, no to lecimy tutaj w te okolice. Natomiast jak wysoko możemy dojechać? No, jedyne mierzenie, które teraz mi przychodzi do głowy, tak, nie mam jeszcze żadnych kanałów zrobione, to jest 1970. Ja wiem, że to jest daleko. No pierwszy opór jest tutaj na 1843. Tak to widzę. Tutaj mieliśmy tą korektę, to zejście. Jakbyśmy sobie, to jest jednodniówka, także zejdźmy sobie na niższy interwał i tutaj byśmy mogli pomierzyć trochę dokładnie.
Dokładniej cały ten spadek, jakbyśmy zmierzyli, tak tutaj, to mamy 1975 i 1845 tutaj nam wychodzi. I teraz jeszcze tą ostatnią korektę, którą mieliśmy, byśmy zmierzyli. No to tu mamy 1856, taki klaster nam się utworzył, 127 i trzymający nam cenę będzie prospadkowo. No i tutaj spodziewam, tutaj na pewno będę próbował zagrywać kolejne pozycje krótkie, jeżeli tutaj dotrzemy w te rejony, no to tutaj jest taka strefa, gdzie ja będę szukał dla siebie pozycji krótkiej, 1854, a po drodze jeszcze oparte na tych kanałach, jeszcze może zaznaczmy ten drugi poziom, 1854 jest ten pierwszy, a ten drugi byśmy mieli tutaj 1974. To są moje targety, jeżeli byśmy kontynuowali ten ruch wzrostowy dalej, a jest to bardzo prawdopodobne przy tak rozpędzonym rynku, możliwe, że tutaj dotrzemy w te rejony. Kolejna pozycja to jest DOT. Na docie tutaj już wcześniej wyznaczyłem tą czerwoną strefę, od której raz się odbiliśmy i uważam, że jeżeli ta strefa puści, no to polecimy tutaj na wyższe rejony, nawet tutaj w okolice tego szczytu. Kolejny opór, który będziemy mieli dla ceny, to jest ten poziom tutaj, gdzie mamy 0,61 całego tego spadku i tutaj też bym się spodziewał tej reakcji podażowej. Natomiast no, najsilniejszy dla mnie to jest tutaj ten poziom ze względu na 161 tego ostatniego impulsu spadkowego i 0,5 całego ruchu spadkowego. Jeżeli to wybijemy, no to tu może pojawić się reakcja. Mamy też ME200, ale myślę, że wyjdziemy wówczas górą. Także to jest poziom do obserwacji na docie na ten moment. Natomiast gdybyśmy kontynuowali spadki, ja miałem tutaj rozstawione zlecenia zakupowe, jak cena szła w dół, także one są zrealizowane. No, spodziewałem się dojścia tutaj 4,64 i poniżej 5, że zejdziemy, jednak no, cena zawróciła, co nie znaczy, że tutaj te zlecenia nie zostaną zrealizowane. Na ten moment są tutaj z tych poziomów i oczekuję dalszego ruchu w tym kierunku. Tutaj jeszcze przetestowania tej strefy. Jeżeli ją wybijemy, to 6,848.
Podobnie sytuacja wygląda na Litecoinie. <clears throat> Utrzymał nam zasięg tej zielonej korekty, czyli ona jest jak gdyby dla mnie dalej obowiązująca, bo zrobiliśmy jej 161, czyli zrobiliśmy taką korektę nieregularną. Widzimy idealnie w punkt uderzone i cena zawróciła. Także jeżeli byśmy kontynuowali ten ruch wzrostowy teraz, no to pierwszy opór tutaj widzę na 91,48. Natomiast jeszcze możemy sobie wyznaczyć takie targety następne, które są możliwe i też tutaj mamy ciekawą sytuację, podobnie jak na docie. Tu mamy 0,5, tak? Mamy tą reakcję pierwszą. Ja nie sądzę, żeby cena zeszła niżej. Natomiast tutaj mierząc cały ten impuls, to jest D1, także szeroki interwał, cały ten impuls spadkowy tutaj, to widzimy, że mamy klaster 886 i w okolicach 90, 88. I to jest poziom, który ja na pewno będę obserwował, bo mamy to też potwierdzone ZZB i tutaj od tego poziomu możemy mieć silniejszą reakcję podażową. Także to jest bardzo ciekawe miejsce na Litecoinie do obserwacji ZZB 0,61 całego spadku i 886 tego impulsu. Wybicie tego poziomu, no to idziemy w okolice stówki już, tak? Tutaj mamy te okolice 99-100, ale to będziemy obserwować na bieżąco i reagować. No ja spodziewam się tutaj jakiejś reakcji podażowej i zejścia ceny niżej, jakiejś większej korekty. Kolejna pozycja, do której przechodzimy, jest XRP, które tak naprawdę nie zrobiło zupełnie nic. Poruszamy się w konsolidacji, w ruchu bocznym jesteśmy. Widzimy sekwencję wyższych dołków i wyższych szczytów, także ten trend wzrostowy jak gdyby się buduje. Ja osobiście cały czas akumuluję XRP. Pierwszy taki ważny opór dla mnie to jest 0,3888 na ten moment. Wybicie tego poziomu, no to jest tutaj kontynuowanie wzrostów. Myślę, że XRP bardzo się rozpędzi, jak już będzie bardziej, jak będzie sytuacja stabilniejsza, jak chodzi o te sprawy z SEC-iem. Widzimy tutaj reakcję na 0,61 całego tego ruchu, także to jest też taki pierwszy opór 0,40. Jeżeli wybijemy, no to myślę, że lecimy tutaj w okolice 0,43. Zaraz zobaczymy, dokąd możemy dolecieć z tego. Tu mamy tą korektę, może sobie zmierzmy tą ostatnią. No tutaj w okolice 0,43 bym celował na początek. Kolejny target, to by, jak to wybijemy, no to jest 0.
To są moje pierwsze targety, jeżeli wybijemy. No i tutaj 127 jeszcze mamy też bardzo mocny poziom. Ok. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z całym tym spadkiem, gdzie tu mamy 0,61 od szczytu do dołka i zobaczcie, tu nam na tych dwóch poziomach się pokrywa idealnie, także te poziomy są dla mnie do obserwacji ważne poziomy, gdzie występują bardzo silne klastry FIBO. I może ja tutaj przeniosę. To są moje po wybiciu tutaj z tego kanału jak gdyby spadkowego, no to są moje targety na XRP. Jest to wykres jednodniowy. XRP nie zrobiło żadnego ruchu, także myślę, że jest tu ogromny potencjał wzrostowy i ja cały czas akumuluję na każdym zejściu, akumuluję i będę to trzymał długoterminowo, no chyba że okaże się, wyrok będzie niekorzystny dla XRP. Tak to wygląda z mojej strony. Życzę wszystkim miłego dnia. I jeszcze tutaj na XRP dodamy sobie ten poziom na dole jako wsparcie na ten moment. Też jest możliwe zejście tutaj. Niemniej jednak ja cały czas akumuluję. Szczególną uwagę bym zwrócił właśnie na tutaj te poziomy. Jeżeli wybijemy z tej konsolidacji górą, no to tutaj są te targety dla mnie istotne. Życzę wszystkim miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć.